Będziemy sobie grać znowu w tą gierkę. Ja sobie sprawdzę tak za chickena, ile dostajemy. No powiem wam, że no całkiem, całkiem sporo. No do dwóch bilionów raczej nie dobijemy. Prawda, raczej nie. Prawda, robię sobie farmę autoklikerem, <laughs> że jakby ktoś się pytał, skąd mam tyle monet, to, to, to <sighs> autokliker mi daje tyle hajsu. Więc kocham tego autoklikera. Zrobię sobie w sumie upgrade'a. I chyba następny rebirth kosztował pięćset tysięcy monet, więc całkiem mało. Więc ja sobie po prostu to dobiję, ok? I się widzimy już, no. To było chyba, nie wiem, nie wiem, który to był level chyba, jak się, ja miałem kiedyś milion monet. I mi, i kupiłem sobie wszystko i na chickena mnie było stać tylko. Więc ja nadal mam chickena i będziemy musieli odblokować tą taką dużą piłkę, która jest nawet większa od tej dziewczyny chyba, jak dobrze pamiętam. Będę czekać później na update tej gierki. I chyba to, nie wiem czy to dokładnie, ale to był chyba, nie wiem dokładnie, chyba nie dobijemy do levelu pięćdziesiątego, chyba będzie szybciej, chyba to będzie albo czterdziesty piąty, albo czterdziesty szósty, nie wiem. A może jednak? Nie, dostaniemy się szybciej, chyba nawet już. Troszeczkę i mamy. Idealnie pięćset tysięcy, więc my się widzimy jak już... Dobra, kliknę sobie teraz rebirth. Dobra. I mamy to. Tak, jest ta wielka piłka. Więc sobie będziemy ją podrzucać. O kurde. No to powiem wam, że grubo. Jest grubo z tą piłką. Naprawdę powiem wam, że dwa biliony już. Dwa biliony to jest. Więc widzowie, jak widzicie, to to jest grubo. Grubo to jest mieć tyle. Jutro będzie jeszcze filmik z R C X-a.
Fajne. Szczególnie, że to są poki. Dobra. Zróbmy sobie upgrade. Nie wiem, czy on, czy to naprawdę ona się zmieni. I chyba level pięćdziesiąty dobijemy i będzie jakiś update. Nadal nie ma upgrade'a. Kiedy ona się w Boga zmieni? Pyk. No kurde. Powiem wam, że teraz to naprawdę szybko idzie. No teraz to bardzo szybko idzie. Mrozimy czas, mrozimy. O kurde! Coś czuję, że zarobię przez to nie wiem ile. Powiem wam, że gruba kawka. <laughs> Ha, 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 ha. Co się stało? X D, gdzie ta piłka w ogóle jest? Dobra, nie wiem. Nie gadajcie, że...
I can't take it anymore, Mister Nibbles. It's always, yo, Death Knight, buff my armor. Hey, Death Knight, get yourself sacrificed.
Dobra. To chyba już będzie koniec.